Przed nami Chalkida. Dzień dobry, witamy w najnowszym odcinku KAP Podróże z Grecji. W dzisiejszym odcinku zabieramy Was na Eubeę, drugą największą wyspę Grecji po Krecie. Można się na nią dostać, przejeżdżając mostem obok Chalkidy, bodajże największego miasta wyspy. Na początek kilka ładnych obrazków z wyspy, jej południowe wybrzeże. Później będziemy narzekać. Dzień dobry, witamy. Piękny poranek, 16 października.
Wczoraj była ta ostatnia niedziela. Dzisiaj się rozstaniemy.
Piękna pogoda, słoneczko świeci, jest bardzo ciepło. Humory zaczynają dopisywać. Jedziemy się pokręcić po okolicy, raczej tu nic ciekawego nie będzie, ale i tak jedziemy. W ogóle tu nie ma ludzi, jest pusto. Kompletnie pusto.
Bo nie wiem, co my tu robimy w ogóle.
No, wyspa, już się dogadałem chyba, jak ta wyspa się nazywa.
Ja nie wiem.
Eubea, jeśli dobrze to wymawiam. Największa wyspa po Krecie z wysp greckich. O, dziury są. Dobra, żyję. No i lecimy się pokręcić, zobaczymy, co tu jest ciekawego.
Tu i trzeba karmę przywieźć.
Ona chyba tylko mleko, co?
No chodź.
Tak, pewnie tak.
No, jak ty masz?
No te to są małe, no.
Ogólnie trochę można teraz coś o Grecji powiedzieć. Zaznaczymy przede wszystkim to, że my nie pływamy na wyspy, nie? Na żadne Rodos, na Zakynthos, na Kretę.
Sama Grecja kontynentalna tak zwana.
Po prostu Grecja kontynentalna i ja się troszeczkę zdziwiłem, bo Grecja, która jest na Google, na internecie wygląda pięknie, na Instagramie wygląda pięknie.
Na Instagramie
I wydaje nam się, że to najprawdopodobniej są właśnie głównie te wyspy, nie? Fakt, że były piękne miejsca jak Lefkada, Porto Katsiki, to tak wpiszecie na Google Grafika, to identyczne odczucia będą na żywo, a nawet lepsze.
no, wygląda nawet lepiej. Dobra, stoi.
Natomiast jeździmy dalej po tej Grecji, gdzieś tam w głąb, teraz wjechaliśmy na tą wyspę i ogólnie bida, brudno. Tutaj to w ogóle jest tak brudna woda, śmieci, jakieś butelki, jakby ktoś tam po prostu wylewał wszystko.
No, takie kurde, ludzie mieszkają w jakichś barakach.
Mieszkali dosłownie w takich zrobionych ala kontenerach, pranie wywieszone.
No, takich kurde szopach jakichś, no.
Byśmy wjechali naprawdę gdzieś na koniec świata, nie?
No bida z nędzą.
I to wyglądało.
Fakt, że są piękne miejsca, jak się wjeżdża, gdzieś tam Ateny, można zrobić instagramowe zdjęcie, ale jak się odjedzie gdzieś troszkę dalej, to ta Grecja jest taka bardzo różna, bardzo zróżnicowana.
Tak.
Można się mile zaskoczyć, ale też bardzo mocno zdziwić.
Czy będzie się bawić, czy nie?
Widzimy sobie na wyspie w takim miejscu. I właśnie tak z 50 metrów od nas, nie wiem, czy można to nazwać ławicą? Stado może bardziej. Poprawicie mnie najwyżej w komentarzach. Stado delfinów. I było ich naprawdę z kilkadziesiąt.
No, Kowal, a ja mówiłam, Kowal, nie pływaj dalej za bojki.
Ale ładne, ale ładne.
Kilka płynęło dosłownie z 50 metrów od nas przy samym brzegu.
Ja może to rekiny.
Nie, rekiny tak nie pływają.
Śmieję się.
Rekiny nie pływają, delfiny.
Tak.
To też małe są.
Kilka większych, kilka mniejszych.
No i sobie tak też siedzimy, poczytaliśmy, że na Morzu Śródziemnym, przy plażach, przy Grecji, we Włoszech, na Krecie jest bardzo dużo, wybrzeże Francji, Hiszpanii, Portugalii, ale oprócz tego też są rekiny.
Na Krecie jest bardzo dużo.
Raczej to są takie nasze, oswojone. No w takim sensie, że są te rekiny, ale bardzo rzadko spotykane i one raczej nie atakują ludzi, nie są agresywne, chociaż też doczytaliśmy, że w Morzu Śródziemnym występuje żarłacz biały. Dobrze mówię? Tak, dobrze. Żarłacz biały występuje, aczkolwiek one pływają gdzieś tam w głębiach tego morza. Mała szansa, że się go gdzieś spotka, ale można. Skoro właśnie 50 metrów koło nas przepłynęły delfiny, to tak samo mogły też rekiny. Właśnie sobie to uświadomiliśmy.
No też mam.
Fajne przeżycie, bo spotkaliśmy tak dzikie zwierzęta w naturalnym środowisku, bo w Portugalii widzieliśmy też kilka delfinów przy jaskini Benagil, ale wtedy one płynęły za taką łodzią turystyczną i wydawało nam się, zresztą ta łódź chyba miała jakąś nazwę, coś z delfinami, nie?
Tak, były zdjęcia.
To była wycieczka właśnie w celu oglądania delfinów.
Tak, więc to raczej były delfiny oswojone, które po prostu płynęły przy tej łodzi i ludzie mogli sobie je oglądać.
Albo były zaganiane jak.
Czy były zaganiane. Natomiast tutaj po prostu przypadkowo przepłynęło sobie 30 delfinów. Śmieszna sytuacja. Także dzisiaj jest cudowny poniedziałek, taki bym powiedział wolny. Inny.
Jak te delfiny.
Inny taki dzisiaj jest poniedziałek, taki... Czuję taką zmianę. Czuję zmianę, dużą zmianę czuję. Niedługo wracam do Polszy i wiem, że będzie inaczej. <laughs> Oczywiście nawiązujemy do wyboru.
Kurde, patrzcie, jaka BMW tam z tyłu. Dwóch dziadków sobie przyjechało. W Polsce taka betka pewnie z 20-30 koła, nie? W takim stanie to tam stoi. A tu oni sobie tak jeżdżą tym po prostu. Mają gdzieś, nie? Stary jakiś kapeć. Może sprowadzimy jakieś auta koła. Dużo jest też takich E36 tutaj tuningowanych, nie?
BM-ami wrócimy.
BMA no jeżdżą.
A to nas przyczepią na granicy.
No. Tutaj na tej wyspie, na jej zachodnim brzegu jest bardzo brudna woda. Nie? Znaczy miejscami jest brudna.
Nie, miejscami.
No, zależy.
Jest czysto.
No jest tutaj niby jest czysta, ale to nie jest to, co było gdzieś tam na Lefkadzie czy na Peloponezie.
No.
No tam jest jednak, tu jest jednak brudniejsza ta woda. Może trafiliśmy tak po prostu, ale no, wydaje mi się, że jednak tak tu jest. Tu jest dużo takich też dzikich terenów, dużo trzcin, dużo lasów, traw. To pewnie też...
Ale na wschodniej stronie ma być trochę lepiej, nie?
Skąd wiesz?
No bo czytaliśmy, że ma być piasek i tam dosyć tak na zdjęciach ładnie to wyglądało.
No, tam ma być piasek.
No zobaczymy, co będzie na tej wschodniej stronie.
Zupełnie inny.
Znaczy mi się wydaje, że tak można by przyjechać na tą wyspę tutaj, żeby zobaczyć inną stronę Grecji. Jak to wygląda, nie? No i też na tych kempingach zauważyliśmy, że jest bardzo często tak, że tam są już boksy porobione, przyczepy poszykowane. Zresztą tak jak byliśmy tam na południu Aten, też było to samo, że te kempingi to jest jakby takie ogródki działkowe mieszkańców Aten. Nie? Że oni sobie tu wykupują miejsce pewnie na cały rok i gdzieś i na weekend sobie, no tu jedno małżeństwo, nie?
Ale tu ludzie mieszkają. Tam z tyłu też ktoś mieszka.
I ludzie sobie po prostu gdzieś tam przyjeżdżają z wielkiego miasta na swoje kojo na kempingu, na weekend i sobie tutaj spędzają czas. No i tyle. Arrivederci Roma ciao.
A na co pan czeka?
No pociąg.
Na swoją kobietę!
No pociąg.
Zimno. Wracamy.
Tak to jest w podróże. Wszyscy noszą jakieś lekkie rzeczy, a ja o, plecak, jeden plecak, drugi plecak, parasol, klapki,
Weź tu. Weź tu, usiądź sobie. Aldona.
Usiądź sobie, Aldona.
krzesło.
Siadaj.
Tak to wygląda naprawdę. Wszyscy sobie myślą, a KAP podróże, jedna kobieta, nie ma na mniej do noszenia.
No to siadaj. Siadaj, no. Nie, nie pierdź.
O, sobie worek niesie.
Siadaj. Biorąc pod uwagę wszystkie zaistniałe okoliczności,
Reasumując wszystkie aspekty kwintesencji tematu, dochodzę do fundamentalnej konkluzji.
chcielibyśmy wszystkim Państwu powiedzieć o życiu.
Dużo takich właśnie jest dziwnych po prostu rzeczy.
Nie spodziewałam się takiej Grecji.
I ludzie jeżdżą w ogóle bez tablic rejestracyjnych, a też niektórzy, my jeszcze nie wiemy, o co chodzi, ale to też jest dużo jakichś starych tuningowanych samochodów. Też ludzie mają te tablice przyciemnione taką jakbyś folią taką i się zastanawiamy, czy to jest jakaś moda, czy to jest właśnie na przykład na fotoradary, nie?
Taką folią jakby. Mhm.
No na pewno bardzo dużo ludzi jeździ na skuterach w ogóle bez kaskach.
To sprawdzimy kiedy.
Dzisiaj jechał gość na takim starym romecie jakimś chyba, starszy gość w garniturze z kierunkiem, który mu zwisał, torbę na baku, no.
Dziadek. I to taki starszy gościu. Nie? I jeszcze miał torbę na baku, jakąś zawieszoną zakupu, nie?
Bardzo dużo jest pustych miejsc, pustych budynków,
Tak, właśnie opuszczonych
Pustostanów dużo.
no,
Tak.
budynków też jest bardzo dużo.
mnóstwo.
Nawet w centrum Aten idziesz sobie, masz pełno bloków i nagle wielki taki opuszczony, nie?
Tak.
No.
Oczywiście, żebyście się nie zdemotywowali przyjazdem do Grecji, bo warto zobaczyć, ale chyba jednak bym też, znaczy nie byłem na wyspach, to nie ciężko powiedzieć, ale można by popłynąć gdzieś na jakąś wyspę, bo tam na pewno by się zobaczyło to, co na goglach, nie?
Tak, to co jest na serwisach społecznościowych.
Ale są też droższe.
Tak, na pewno są też droższe. No my jak patrzyliśmy,
Tak. Ale jedzenie tutaj też jest dosyć drogie. To nie jest, nie ma jakichś dużych różnic.
Tak.
nie ma.
Generalnie nie jest to jakieś tanie miejsce. Jak ktoś szuka czy tanich kampingów, czy tanich rzeczy, no to kampingi to są gdzieś ceny jak w Portugalii, może trochę droższe nawet bym powiedział.
Droższe.
No, chociaż to też minęły 2 lata.
Chociaż inflacja, 2 lata minęły, no ale ja myślałem, że będzie taniej troszeczkę.
Tak. Na pewno jest ich mniej też. Mniej jest kampingów.
Najmniej za kemping zapłaciliśmy tam 26 euro.
Znaczy nie, no to za osobę, bo to jeszcze z Darkiem jak byliśmy, to trzeba by było inaczej liczyć. Około 9 euro za osobę to tak najtaniej. 9-8 euro za osobę za noc, to tak nam najtaniej wychodziło.
No, prąd zazwyczaj tam 4 euro.
Ale był też po 2,50. Branie dosyć drogie było, bo tam po 7,5 było nawet w jednym miejscu.
No tak.
Tak.
No, tu jest akurat spoko, bo jest 2,50 euro za pranie.
Na pewno można tanio pewnie znaleźć noclegi, to nawet w Atenach w takim terminie jak my byliśmy. Bo no my nawet tak spontanicznie na szybko szukaliśmy noclegu w Atenach, na Bookingu, to na 4 osoby pierwszą ofertę, jaką Darek znalazł, to było 500 zł za dwudniowy, trzydniowy pobyt.
Mhm. Bardzo duża baza. 120 zł za
No ale jaka lokalizacja była?
nie, dwudniowy chyba. No, ale właśnie jeszcze
To jest ważne, bo tanio.
Tylko ważna lokalizacja. A co jest ważne?
jak szukacie miejsc w tym,
Co jest ważne? Jak będziecie szukać miejsc gdzieś do spania, będziecie samochodem i na Bookingu będzie tam napisane, że w hotelu jest bezpłatny parking, to zazwyczaj tego parkingu nie ma.
będzie
Mi się wydaje, że to jest zawsze pisane.
Mhm.
A trzeba dobrze sprawdzić.
Że jest parking, ale przy ulicy, ale to nie jest taki prywatny parking.
Tak, a nie da się zaparkować, bo jest mnóstwo ludzi i też trzeba uważać, gdzie się tam parkuje, bo są bardzo dziwne dzielnice. I przede wszystkim, tak,
Niby blisko centrum, ale bardzo niby takie niebezpieczne dzielnice.
jak macie jakiś samochód, to trzeba się głównie skupić, jak szukacie hotel, czy jest tam parking i nie w ten sposób, że jest napisane, że jest bezpłatny parking, tylko trzeba wejść, poczytać komentarze, odpalić w ogóle Google mapy, satelitę i zobaczyć, czy jest tam jakiś kawałek tego parkingu przy hotelu, poszukać zdjęcia, bo w większości przypadkach po prostu nie było tego parkingu, mimo że było napisane, nie?
Zdjęcia zobaczyć. Nie było.
A nawet można też zrobić tak, że to tak też Darek fajnie mówił, że najpierw znaleźć parking strzeżony, a później w okolicy tego parkingu strzeżonego poszukać hotelu, nie?
Mhm. Ateny tak podzielone są na te dzielnice, które no niektóre z nich są takie, nie wydają się zbyt bezpieczne. Też takie pustostany, syf, ludzie tu żyją.
No. Dzikie takie.
Pierwszego dnia szliśmy na Akropol, też tam zaparkowaliśmy w sumie niedaleko, bo z buta szliśmy na Akropol i tam przechodziliśmy, to jakby się szło przez Kalkutę, takie wrażenie <laughs> trochę były, nie? Bazary jakieś, ludzie z mydło i powidło sprzedają, pełno podejrzanych typów, <laughs> no.
Tak. Ja się czułam bardzo niekomfortowo.
No.
Dziwne miejsce.
Ale za to jak się przyleci samolotem, to z lotniska jest metro do centrum i jak się ma ze sobą tylko torbę, to żaden problem znaleźć nocleg.
Tak.
To na bank znajdziecie nocleg.
Trochę czasu więcej spędzić i tak.
Przynajmniej w październiku. Przynajmniej w październiku. Nie wiem, jak jest w sezonie, bo nas nigdy nie było, ale w październiku.
Ale lepiej tu przyjechać o wiele w październiku, nawet ze względu na temperatury, gdzie nam i tak było bardzo gorąco, bo było 28-29 stopni, a jak tam się trochę łazi po tych różnych miejscach, górkach, nie górkach, nie wyobrażam sobie tu chodzić na przykład w lipcu, nie? Bo musi być potwornie gorąco, mi się wydaje.
Ja mi się też wydaje, że jak ktoś by chciał przylecieć tutaj samolotem, to nawet nie trzeba szukać w październiku noclegu.
Październik jest o wiele lepszą opcją.
Po prostu można przylecieć i z bomby sobie coś znaleźć, bo tu jest bardzo dużo miejsc.
No, bo z bomby coś znajdzie. Tak.
Jeśli jeszcze nie subskrybujecie, zapraszamy do subskrypcji. Możecie też kliknąć dzwoneczek, wtedy będziecie mieli nasze filmy na bieżąco i zostawcie komentarz. To poprawi nasze zasięgi. Może kiedyś będziemy tylko podróżować i wam to wszystko pokazywać. <laughs> Oczywiście zawsze z żartem.